Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na przepyszne gołąbki bez mięsa na czasie z młodej kapusty. Takie gołąbki z ryżem albo z kaszą jaglaną również mogą smakować wyśmienicie. Wystarczy dodać składniki przyprawowe jak czosnek, cebula. Jeszcze wzmocnią ten smak właśnie pieczarki. Te wierzchnie liście kapusty odkładam, wycinam głąba z takim małym zapasem, cieniując do środka, żeby, żeby nie uszkodzić tych dalszych liści. Wkładam kapustę do wrzątku, maksymalnie do około piętnastu minut w takiej wodzie, może nie wrzącej, nie gotującej się, ale takiej właśnie około dziewięćdziesięciu pięciu stopni. Liście miękną, wyjmuję później, osączam na durszlaku. Ten otwór po głąbie trzeba skierować ku dołowi sita, żeby dobrze woda osączyła się z liści. Kiedy kapusta stygnie i także ugotowany ryż, ryż gotujemy mniej więcej z około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu gram na taką kapustę. Pieczarki kroję w kostkę, również taką dość sporą cebulę. Cebulę podsmażam na niewielkiej ilości tłuszczu, tylko do zeszklenia. Po chwili dodaję ciut pieprzu ziołowego, wszystko razem podsmażam i zaraz dodaję pieczarki. Podsmażam kilka minut, dodaję pozostałe przyprawy, troszkę soli, nie za dużo, bo i tak jeszcze finalnie będę przyprawiać cały farsz. Pod koniec jeszcze warto dodać taki starty czosnek i jeszcze tylko moment poddusić, wymieszać i zostawić do wystudzenia. Mam już tutaj wystudzony ryż, dodaję wcześniej przygotowane pieczarki. Ten ryż postarajmy się w miarę możliwości dobrze porozbijać. W trakcie też przygotowałam trochę posiekanej zieleniny, widać koperek, szczypiorek, no i też dodałam troszeczkę lubczyku, on też podkreśli dobrze ten smak takich wiosennych gołąbków. Do farszu dodaję jeszcze dwa całe surowe jajka i jeszcze tylko trochę soli, pieprzu do smaku. Mieszam całość mniej więcej dokładnie. Wystudzoną dokładnie kapustę rozbieram z liści. Potem jeszcze z tego głównego nerwu usuwam nieco tej masy, żeby była bardziej, żeby liść był bardziej elastyczny przy zwijaniu. Tutaj pokażę mój sposób na szybkie gotowanie gołąbków w garnku. Na spodzie układam dwa trzy liście, żeby gołąbki się nie przypaliły w trakcie gotowania. A tu już proste zwijanie. Najpierw układamy farsz centralnie, robimy pół obrotu rolowania, potem boki zgarniamy kolejno do środka i zawijamy do końca w miarę e, ściśle, żeby nie były te gołąbki takie rozluźnione.
Ważne też jest układanie takich gołąbków w garnku. Powinny być ułożone ściśle, jeden obok drugiego, tak zablokowane, oczywiście tym zawiniętym końcem liścia do spodu. Zalewam gołąbki na przykład wczorajszym rosołem. Dorzucam jeszcze tutaj jeden liść laurowy, ale nie jest to konieczne i wypróbujcie ten sposób. Przykrywam talerzem, na to układam jeszcze szklankę. No to już musimy dopasować do tego, jak nam wyjdzie to w danym garnku i przykrywam dobrze pokrywą. Troszeczkę tam trzeba ucisnąć w razie potrzeby. Wstawiam na grzanie, gotuję na wolnym ogniu około pół godziny. To młode gołąbki szybko się ugotują. Te ze starszej kapusty trzeba gotować około czterdziestu do pięćdziesięciu minut. Proponuję też lekki, bardzo łatwy sos na bazie również rosołu. Dodajemy tylko zagęstnik. Ten rosół bulion jest u mnie również bezmięsny, po prostu wywar z jarzyn. Rosół możemy jeszcze przyprawić. Ja dodaję tutaj trochę czosnku takiego w proszku, troszkę papryki, troszeczkę również pieprzu ziołowego. Zagęszczam mąką ziemniaczaną rozpuszczoną w zimnej wodzie z dodatkiem mleka. Ogólnie przepychota, bardzo polecam. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne filmy.